Dzień dobry, witamy wszystkie tutaj osoby zgromadzone, które oglądają nas. Jesteśmy razem z Gabrielą. Chciałabym powiedzieć Gabi, ale tak Gabi do Ciebie nie pasuje, Gabriela. Wydaje mi się, że takie bardziej dostojne. I pojawiamy się tutaj co tydzień z naszym pięknym tematem odnośnie holistycznego podejścia do życia. I dzisiaj będziemy rozmawiać o balansie, bo to jest bardzo, bardzo ważne. Mieliśmy równonoc w ten weekend i chcemy porozmawiać o równowadze, która jest w przyrodzie, która jest w życiu ważna. Przyroda sama to jakby dyktuje, pomimo że troszeczkę może te zmiany klimatyczne źle wpływają, ale ogólnie jeżeli popatrzymy na holistyczne podejście do życia i jeżeli chodzi o naturę, to balans jest w naturze, tak? Musi coś jakby, musimy coś dać, żeby coś otrzymać. Nie ma tak, że natura cały czas daje, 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 albo cały czas bierze, bierze, bierze. Jest ten equilibrium, czyli balans. I my dzisiaj chcemy tutaj z Gabrielą nawiązać do tego balansu na wszystkich poziomach. Zadbania o siebie, zadbania o nasze relacje, też o partnerstwo, tak? Bo waga jest tym takim znakiem, jeżeli chodzi o partnerstwo, bardzo mocnym, bo to jest taka równowaga między partnerskimi układami. Czy to mogą być romantyczne, czy platoniczne, czy biznesowe. Chodzi o tą równowagę, bo nic nie dzieje się w życiu na dłużej, jeżeli nie ma równowagi. Teraz może Gabriela coś doda od siebie.
Cudownie, dzięki, że powiedziałaś Gabriela.
Tak.
Jejku, teraz muszę wam powiedzieć, że teraz mam w głowie tak, czy ja mówię w języku polskim czy angielskim? Ja tak zastanowiłam się teraz, mówię, jejku, co...
Ale to samo.
Okej, dobra, w polskim języku teraz mówimy. Ja wam się tak pomyliła troszkę. Gabriela, lubię słowo Gabriela, zawsze lubiłam Gabriela. Był taki okres w moim życiu, że nie było Gabrieli, tylko była Gabi, ale to był sztuczne, wykreowane, miałam maskę na sobie i tak dalej, i tak dalej. To było 5-6 lat temu, kiedy pozwoliłam się nazywać Gabi, ale miałam taką, wiesz, kotarę przed sobą. Więc nawiązując do tego balansu, bo to wszystko z jakiegoś powodu mówię, przyszedł taki moment, że swoją stronę na Facebooku wyrzuciłam i zrobiłam Mind, Body, Spirit, umysł, ciało, dusza, fitness. Więc wyrzuciłam tą Gabi Fitness, która zawsze była Gabi Fitness, Gabi Fitness, tą taką, bym powiedziała, która mi do końca nie służyła i była sztuczna. Teraz już mogę to powiedzieć szczerze, to była sztuczna strona. I żeby to zbalansować tak naprawdę, to powróciłam do siebie, bo już ta Gabi była, nauczyłam się z tamtej strony lekcji, że tak nie trzeba, że tak nie wolno i tak dalej. Ale też bym chciała wam powiedzieć, jeżeli chodzi o tym balansie, to fajnie tak powiedziałeś, takie coś mi przyszło, takie przemyślenie. Wyobraźcie sobie, że ktoś mówi, tak jak na przykład my z Pauliną mówimy.
I rozmowa się zaczyna. I ja cały czas mówię do Pauliny. Przychodzę do niej i mówię, to się stało tamto, jejku, to było fajne i tak dalej. Ale Paulina po prostu tylko siedzi i patrzy. Nic w tym jest złego, że ona siedzi i patrzy. Ale jeśli ta rozmowa nie będzie miała odbiorcy aktywnego, nie to, że będziemy przerywać, będziemy myśleć, co powiedzieć, tylko wysłuchamy i wtedy powiemy, to ta rozmowa będzie miała balans. Ale jeśli, do czego zmierzam, jeśli znajdujecie się w takich sytuacjach, kiedy ktoś przychodzi i tylko mówi, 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 to są, jak to powiedzieć, mówię to też z doświadczenia własnego i z doświadczenia klientów, jak przychodzą i mówią, mój partner wraca do domu, ja mówię, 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 on po prostu słucha, okej, super, fajnie. To bez różnicy, czy to jest kobieta czy mężczyzna w tym momencie, tutaj nie będziemy szli bardzo głęboko, ale jeśli ta jedna osoba tylko wnosi coś do związku, czy jak to Paulina powiedziałaś, platonicznego, partnerskiego, biznesowego, a druga po prostu siedzi i tylko bierze i nie wnosi żadnych pomysłów, nawet nie chce, <laughs> bym powiedziała tak, pstryknąć palcem, to nie jest to dobre.
Tak.
Wtedy czujesz się wycieńczony, jeszcze jak można się czuć? No po prostu niedobrze, wypalony.
Wydaje mi się, że też możesz się czuć tak, że nie otrzymujesz nic, tak? Że jakby cały czas dajesz, a bateria działa na dwie strony, tak? Żeby bateria musi być naładowana, żeby mogła dać energię. Więc jeżeli ty na przykład dajesz, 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 to w pewnym momencie energia nie jest w balansie, tak? I na przykład ta druga osoba, ona też może być zmęczona, bo jak powiedziałaś, że na przykład, nie wiem, ten mąż słucha, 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 ale on też od słuchania może się zmęczyć.
No tak, no oczywiście, że się może zmęczyć. Ale tu właśnie chciałabym powiedzieć, że to nie chodzi o zmęczenie dwóch stron, bo tutaj jest dawanie i branie, wnoszenie coś nowego za każdym razem. To może być, okej, zobaczyłam, albo zobaczyłem, albo coś nowego, gdzieś nowego, coś usłyszałem, jakąś informację, tak? Bo po jakimś czasie będziemy czuć się zmęczeni, że my tylko wnosimy.
Tak. Tak, bo też mi się wydaje, że tutaj taka jakby apel do mężczyzn, którzy nas oglądają, bo zaczęłam pracować z mężczyznami od jakiegoś czasu, aczkolwiek oni byli zawsze w tej przestrzeni, a teraz bardziej mam większą świadomość, że oni też nie chcą być zawsze tym takim providerem. Oni też chcą mieć kobietę, która nie wisi na nich, nie oczekuje, że oni zapłacą wszystkie rachunki, że oni wszystko ogarną, bo oni też mają słabszy moment. Ja wiem, że mężczyźni ogólnie nie pokazują swoje emocji. Teraz powiem, nawiążę do mojego przyjaciela, którego Gabriela poznała z Anglii, Markusa. On właśnie mi to jakby uświadomił, że większy jakby procent suicide, czyli samobójstw jest wśród mężczyzn. Dlaczego? Bo oni nie wyrażają emocji, oni nie mają kręgów kobiecych, czy mają jakieś tam kręgi męskie, ale to nie wszyscy, ci lepsi może mają, którzy są bardziej świadomi, i oni w pewnym momencie pękają.
I oni w pewnym momencie pękają, dlatego to jest taki apel trochę do mężczyzn, żeby stworzyć ten balans z tą kobietą, tak? Żebyście mogli we dwójkę się dotrzeć na zasadzie właśnie daję i biorę, a nie, że tylko mężczyzna daje, no bo już tak jakby w hierarchii on musi zapłacić, on musi być tym właśnie osobą, która przynosi wszystko do domu, prawda, te pieniądze, a żona zajmuje się ogniskiem domowym. My już wychodzimy z tej dynamiki. My mamy teraz układ bardziej partnerski. Nie mówię, że partnerski, no bo wiadomo, facet zrobi inne rzeczy niż kobieta fizycznie, tak? Fizycznie nie jesteśmy tacy sami, więc ten układ nie będzie do końca taki sam fizycznie, ale jeżeli chodzi o partnerstwo, że my się przyczyniamy do ogniska domowego w różny sposób i facet, że on czuje, że nie ma wszystkiego tutaj na ramionach i nie ma spięcia i nie musi popełnić samobójstwa, <laughs> jak nie wytrzyma ciśnienia. To takie ekstremalne, przepraszam, ale tak poniosło mnie.
Ja bym powiedziała, w jaki sposób wy chcecie prowadzić swoje życie, prowadźcie, ale trzymajcie ten balans. Tak naprawdę.
Tak.
Jeżeli chcecie, żeby, nie wiem, wasz partner biznesowy, wasz partner romantyczny prowadził dom, niech to robi, ale niech będzie z tego szczęśliwy, a nie robi to za karę. O matko, muszę to zrobić, albo nie muszę tego zrobić. Ale balansować się na przykład dobrymi pokarmami dla swojego umysłu, dla swojego serca, dla swojej duszy i dla swojej fizyczności. Nie katować się, <laughs> nie katować się, nie wchodzić w autodestrukcję, bo sprawdziłam to na sobie bardzo często, fizycznie, kiedy 4 lata temu padłam totalnie, ćwiczyłam codziennie cardio, codziennie HIIT session, wow, ale to było tak mocne, jejku, okej. Widziałam efekty na ciele, te efekty dalej są, ale mój kortyzol, jejku, dał mi do wow. I przyszła, pamiętam, dzisiaj będzie trochę dłużej, ale muszę to powiedzieć, przyszło Boże Narodzenie i ja totalnie padłam. Nie mogłam nogą ruszyć, bałam się, że nie będę mogła chodzić, ale to jeszcze coś innego, to jeszcze somatyczne, moje traumatyczne <laughs> wydarzenia zaczęły wychodzić. Dlatego właśnie mówię o tym w moim kursie, który prowadzę, ale właśnie padłam, totalnie padłam, nie ruszałam się, nie mogłam nic zrobić i później poszłam, jak to się mówi, nie po rozum do głowy, ale po rozum tak naprawdę do serca i posłuchałam siebie, mówię, koniec. Teraz ćwiczę, ale ćwiczę umiarkowanie, tak 3 razy w tygodniu, do tego bym powiedziała uziemianie się z naturą tak samo. Także pamiętajcie o tym, nic na siłę i nie katujmy się, nie niszczmy się.
Tak. I teraz chcę nawiązać do naszej retreat, która będzie miała miejsce w najbliższym czasie, 11, 12, 13 oktober, dla osób, które chcą mieć taki totalny reset, chcą mieć taką przestrzeń, żeby się zregenerować, zrekuperować, doświadczyć nowych rzeczy na poziomie właśnie somatyki, tak, ciała, uwolnić zamrożone emocje i stworzyć balans w ciele, umyśle, na poziomie duchowym, To my z Gabrielą zapraszamy Was na to wyjątkowe wydarzenie w Kazimierzu Dolnym, 11, 12, 13. Mamy jeszcze miejsca, więc dajcie znać, kochane, to jest dla kobiet. Następne będą już mieszane poniekąd, ale na chwilę obecną mamy dla kobiet przestrzeń, żeby one mogły właśnie zobaczyć, co to jest balans. Co to jest balans. Jeszcze jesteśmy w energii wagi, bo dopiero później wchodzimy w Skorpiona, więc jeszcze ten październik jest takim fajnym czasem dla wszystkich kobietek, które chcą znaleźć balans i poprowadzić się w tę przestrzeń, żeby one zrozumiały, jak mieć dobry związek partnerski, biznesowy, nie wiem, z dziećmi, z rodziną. To jest wszystko dla Was, kochane, więc zapraszamy serdecznie. Jeszcze jest chwila i mamy miejsca, więc odezwijcie się do nas, jeżeli czujecie, że potrzebujecie i my Was wołamy do tej przestrzeni.
Super, ja tutaj tak się pukam, stukam do tego serca, ale mówię przede wszystkim balans samym sobą, samą sobą w środku.
Oczywiście, oczywiście.
To jest priorytet. Postawmy naszą wartość siebie tutaj na piedestale, nie wiem, jak najwyżej tylko możecie postawić, tak naprawdę.
Zgadzam się. Dziękuję, kochana. Mi się wydaje, że zamkniemy, bo tu już nie ma co więcej powiedzieć. Chciałam tylko podziękować Wam wszystkim, że jesteście co tydzień i nas wspieracie. Jakby polubcie kanał YouTube'a Gabrieli, ja jeszcze swój buduję, więc Gabriela teraz jest na jakby priorytetem. Polubcie jej kanał, ona zbiera swoich jakby obserwatorów przed jej urodzinami właśnie niedługo, ale jeszcze jest czas, więc proszę o wsparcie, polubcie nas, podzielcie się z tym ze wszystkimi, którzy tego potrzebują, bo my naprawdę jesteśmy dla Was i my naprawdę dajemy wiedzę, która jest niesamowita, więc docencie to, bo my doceniamy Was i chcemy, żebyście docenili to, co Wam dajemy i żebyście byli tutaj dla siebie, ale też dla nas.
Dokładnie. Dzięki.
Dzięki.